Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Jest piątkowy Tomek Olbratowski przed nami. Posłuchajmy sobie, żeby mieć na zapas na weekend, ale jakby coś, jakby komuś brakowało, to znajdziecie go na, na YouTubie na przykład.
No.
O, widzicie?
Tomasz Olbratowski.
Nie ma afery. Nie ma afery. Choć niektórzy podżegacze o mentalności drugiej warstwy farby na ścianie twierdzą inaczej. W czym problem? W tym, że go nie ma. Znowu niby w internecie pojawiła się taka informacja, że ceny tych samych produktów niemieckich firm w niemieckich marketach są niższe niż w polskich sklepach. Tak, ale za to w polskich jakość jest gorsza. Coś za coś. Gorszej jakości to tak po taniości nie zrobisz. Jako przykład podano na przykład zdjęcie wafla z białą czekoladą. W Niemczech w tej samej sieci kosztuje siedemdziesiąt dziewięć eurocentów, w Polsce prawie sześć złotych, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale pamiętamy, że kiedyś, pamiętacie, zrobił się szum, bo taka sama niemiecka czekolada z orzechami w Niemczech była tańsza niż w Polsce, chociaż czekolada sprzedawana w Polsce miała mniej orzechów. I rzeczniczka producenta tłumaczyła wtedy e, mniej więcej w ten sposób, że firma stara się odpowiadać na zapotrzebowania i gusty klientów w poszczególnych krajach. A przecież narzekamy, a przecież pamiętamy w Polsce te protesty konsumentów, te masowe marsze, gdzie skandowano, cytuję, chcemy mniej orzechów w czekoladach z Niemiec. Więcej oleju palmowego krzyczano. Niesiono transparenty, więcej substancji podobnych w czekoladzie z orzechami. Obrzucano sklepy orzechami laskowymi. Matki pokazywały zapłakane dzieci, które nie mogły przełknąć tyle orzechów w czekoladzie. To samo było z detergentami. Przecież tu w Polsce musieliśmy rozcieńczać, żeby to miało sens. Różnica w cenach to dobra wiadomość dla nas, bo jesteśmy bogatsi od Niemców, skoro Niemcy uważają, że za to samo jesteśmy w stanie zapłacić więcej niż oni. A więc słuchajcie, nie ma afery. Jest sukces.